Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Manic Miners. Moi drodzy, kolejny Search and Rescue zadanie.
Search and rescue.
O proszę, ślimaki tu się przewijają cały czas, wszędzie, gdzie tylko mogą. Mam tylko nadzieję, że tym razem nagrywam. Tak, nagrywam. Nie trzeba będzie tego powtarzać. O, już one przegryzły, tak? Kablesona. Nieładnie. Straszne bystrzaki z nich widzę.
Are you ready for some more action? One of our Rock Raiders has become lost while exploring distant caverns at the end of an underground river. Establish the Rock Raider HQ by building a teleport pad, power station, and support station. Once you have achieved this, upgrade the teleport pad to level 2 and transport down a tunnel scout. Send a Rock Raider to the teleport pad to train the pilot, then take the tunnel scout and explore the river until you find the missing Rock Raider.
Dobrze, czyli misja polegająca na odnalezieniu zaginionego Rock Raidersa.
Teleport in your Rock Raider team and find as many energy crystals as you can. You have enough, construct your power station.
Czy gdzieś tu jest napisane? Gdzieś tu jest pokazane, gdzie on jest? O, proszę. Nie wiadomo. No w porządku. Czyli co? Objectives. Aha, znajdź się. <laughs> No super. <laughs> Dobra, walimy. Chyba nie ma co, limitu powietrza.
Raider to pilot.
Nie, nie wygląda. Więc tak, moi drodzy.
Tool store.
No co, wypada się dozbroić. Czekajcie, czy to jest w ogóle... <gasps> To jest woda. No tak, przecież tędy nie dam rady. Musimy tutaj najpierw zacząć skuwać. Szlak.
An energy crystal has been found.
Dobra. Skuwajcie, zbieramy co tam się da. A żeby zbudować teleport pad, no to potrzebujemy tool store na poziomie drugim.
Tool store.
A żeby zrobić tool store na poziomie drugim, potrzebujemy co? Bo już nie pamiętam.
Go to trading menu.
Nie to. To.
Cannot upgrade.
Aha, 5 gruza, <laughs> że tak powiem.
An energy crystal has been found.
No, jak się ładnie tutaj uwijają panowie. Dobra, już możemy zupgrade'ować.
Now construct a teleport pad.
Tak jest, konstruktujemy teleport pad. Bo czemu by nie? Jaki to jest bezsens z tym? Nie kumam tego, dobra. Dawajcie. Dziada. Co tutaj? Aha, pająk to jest, Boże.
Small spider.
Small spider. Czyli to musi się stykać z tym. Czy co tak... No, chcę to jakoś zbudować, żeby później tutaj można było jeszcze jakoś fajnie coś budować. Dobra, myślę, że poszerzmy trochę na ten nasz HQ.
An energy crystal has been found.
No jak fajnie. Dobrze, czego ty potrzebujesz do tego, żeby być zupgrade'owany? O, proszę, wszystko mamy. Czyli Power Station możemy zbudować. No to co? No to hop. To hop, budujemy Power Station. No teleport pad już jest. Coś tutaj zlagowałeś się chyba. Może po prostu teleport pad potrzebuje zasilania, dlatego jeszcze nam nie zaliczyło. Zobaczymy zaraz. No jeszcze trzy kamyczki poprosimy i kryształ. No proszę, nasza postać tutaj ładnie to się tym zajmuje. Dobrze, zacnie. A i nie to, przepraszam. No co jest? No teleport pad przecież jest, no. A, nieważne, dobra. Co? Jeszcze tylko raz briefing sobie zerknę. La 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 la, Power Station, teleport pad, pa, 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 upgrade teleport pad do drugiego poziomu. Transport down a tunnel scout. Okej. Tunnel scout. Który to jest tunnel scout? No ten.
You must now train a pilot for your tunnel scout. When you have done this, locate the land further down the river and fly your Rock Raider there.
Co muszę znaleźć?
Building.
Aha, że dolecieć. Rozumiem tutaj, tak? Tak, z tego co chyba, że tu. No czekaj.
You must be getting close to the missing Rock Raider now. Land the tunnel scout, drill some of the walls, and see what you find.
Zobaczymy. Ojoj, w pojedynkę to mu to zajmie wieki. Dobra, dobra. Drilluj, drilluj. Podejrzewam, że tutaj na tych narożnikach go nie będzie, tylko gdzieś tutaj. No dawaj, panie Rock Raider.
O proszę. Coś tutaj jest znalezione. Dobra, wskakuj. Tylko czy my tu przelecimy? Haha, dobra, najpierw skujmy jeszcze to, żeby mieć możliwość udania się... Oj, udania się w to miejsce. O, tu widzę, że połączone. Cholipka! Tutaj jest to, tutaj jest to. Aj, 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 aj. Dobra, panie, skakuj do wozu. Podlecimy sobie, tylko właśnie pytanie gdzie? Tu czy tu? W sumie ten Tunnel Scout mnie tu ciekawi.
It looks like he passed this way. We can't be far from him now.
Dobra, dawaj. <clears throat> Teraz pytanie, czy on jest tu gdzieś? Czy tam? Zastanawiam się jeszcze, co te kanapeczki oznaczają.
Bravo.
No dobra, ale to pójdźmy najpierw tutaj. Dobra, czy my możemy tutaj podlecieć, wyprodukować sobie nowego Tunnel Scouta, bo szkoda mi czasu, żeby tutaj w jedną stronę tylko, a może on jest z tamtej strony. Dobra, i ten Tunnel Scout niech tutaj podleci w to miejsce, a ty tutaj szukaj, może on tu faktycznie gdzieś jest. Albo tu. Dobra, ten leci czy nie? Leci. Bo ja jak w zwolnionym tempie.
Look, it's his hover scout. He must have been trapped somewhere near here.
No właśnie nie jest powiedziane, że tutaj może być też tam. Dobra, przyspieszymy to. Nope. To nie tu. Szukaj dalej. To też nie.
Well done. You found the lost Rock Raider.
A jednak tutaj znaleźliśmy go. <laughs> Haha. No proszę. No i dobrze. Misja zaliczona. To najważniejsze.
Wow! You trained a pilot and used a telescope to find our missing Rock Raider.
No i super. Odblokowaliśmy geologa.
Excellent! Mission
Fajnie, fajnie. Teraz co?
Breathless.
Breathless. Uuu, czyli pewnie będzie...
Are you ready for some more action? An earthquake has caused several cave-ins. Our scanners detect that 3 of our Rock Raiders have been trapped in caverns. Quickly build up our Rock Raider HQ and prepare a search party to find and rescue the trapped men. Some of your Rock Raiders should be trained to use dynamite, and others should be trained as geologists at the Geological Center. You must work quickly to find the lost Rock Raiders before the air runs out and they are forced to teleport out. Remember that we are still very low on energy crystals and the teleport station aboard the LMS Explorer is not working properly. So if they do have to teleport out, we don't know where they would end up.
Ojoj. Tutaj będzie nam uciekać powietrze niestety. Dobra. A nie, mamy godzinę 30.
Dad! Dad!
O, ja cię kręcę, jak to szybko ucieka. Dobra. Działamy prędko. Co ja muszę w ogóle... Ojoj, za dużo chyba ich przywołałem. 13 minut mi się zmniejszyło. Co my musimy w ogóle zbudować? La, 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 mamy mało powietrza. Musimy uratować trzech gości. Świetnie. No. Ale co ja mam konkretnie zbudować? <laughs> O, to jest pytanie. Dobra, nie ma co. Kopiemy, panowie.
Landslide!
Nie ma co tutaj zwlekać. Bo tylu was wezwałem, że kurczę 13 minut raptem tylko jest. Dobra. Czy damy radę? Tak, damy radę. Dobra, to przeżywają, widzę strasznie. To też by się przydało. A to nie da rady. No naprawdę, ten pająk ci tak przeszkadza. Weź się ogarnij, chłopie. Okej. No to też można jeszcze poskuwać trochę. Ilu ja ich w ogóle wezwałem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Czyli trzeba by było czterech, wtedy byłoby więcej czasu. No trudno, zobaczymy, jak sobie poradzimy z tematem. Najwyżej trzeba będzie powtórzyć. Złoże kryształów ja poproszę.
Nie wiem, czy nie zrobiłem za dużo tych wykopalisk naraz. Może lepiej właśnie jak oni oczyszczą pojedyncze strefy, wtedy na przykład o, mogę sobie zupgrade'ować. Co my tu mamy? Doki, jakieś canteen.
Teleport pad.
Nie no, teleport pad chyba będzie potrzebny. No tak, jasne. Dobra, na razie nic więcej nie wykopuję. Uuu, ładnie, do odnawiania. Czyli co, czyli ślimory nas tu czekają, ale nie widzę, żeby ślimory gdzieś tu miały wychodzić.
Tool store. Go to buildings menu.
Dobra.
Teleport pad.
Teraz teleport pad. The Lost Rock Raiders. Gdzie my jeszcze możemy kopać? Tu możemy kopać? Nie. Ale tu możemy kopać, widzę.
Building.
Okej. Ciężki temat, ciężki temat, bo naprawdę nie wiem, gdzie mam kopać w sumie, żeby ich odnaleźć.
An energy crystal has been found.
O, proszę. Kolejne złoże kryształów. Oho, fajna ta. Fajna jaskinia. Fajny sufit. Dobra, zaraz tutaj widzę nasz przyjaciel sympatyczny dokończy teleport pad.
An energy crystal has been found.
Teleport pad. Tylko w czym on nam się przyda? Właśnie. Musimy jeszcze pierwsze zupgrade'ować go do drugiego poziomu. Przydałaby się jakaś fura, która by szybko transportowała te wszystkie pierdoły. Okej, tutaj zburzone. Gdzie ja mam kopać, żeby ich znaleźć? O, to jest pytanie. Może tu? Bo tu widzę, że nic nie ma do wykopania. Oj. Tutaj też nie za bardzo, jakieś takie narożniki same. To jest twarda skała, hard rock, no właśnie.
Ale on mówił coś o geologach, tak? Nie, no ja nie potrzebuję wody.
An energy crystal has been found.
Kantyna.
Support station.
Support station. Support station by mi się w sumie przydało. Wtedy bym chyba mi powietrze, tak, dało.
Landslide has
Sprawdźmy to w sumie. Tak nie za bardzo wiem, co mam robić aktualnie. Power Station potrzebuje poziomu drugiego, a tutaj potrzebujemy 5. O Jezu. No może byście to pozbierali, chłopaki, co?
A landslide has occurred.
Sprzątają, kurczę, te... Dobra, priorytety.
Collect ore.
To jest tylko ostatni priorytet, bo ja właśnie tego nie wiem. Zróbmy to jako pierwszy priorytet. Co będą robić?
Solid rock.
Tak, no chyba zbierają teraz. Ok, to możemy zupgrade'ować i Power Station... Oj, nie, to nie przycisk. Power Station jest dostępne. Oczywiście wymaga jeszcze tego nieszczęsnego Power Puffa. <laughs> Ale się wzięli za zbieranie tego.
Enable. Disable. Enable. Disable.
Dobra, fantastycznie.
Collect ore. Clear rubble.
Wróćmy do tego, jak było wcześniej. Tak, Power Station. Wolę tak, żeby to się zawinęło w tę stronę. No dobra, nie idzie. Nie będę się <clears throat> tutaj produkować. Dobra, widzę, że priorytetem ich jest sprzątanie. No dziwne. Aha, bo nie ma kryształów, to sprzątają najpierw. No dobrze. No ale co, teraz jest budowa. Więc proszę mi tutaj budować raz, dwa. Budowa jest wyżej w priorytetach.
Construction.
A widzę, że kolegom się nie pali. 6 minut, panowie, 6 minut, no, czas ucieka. Mam nadzieję, że support station coś pomoże. A jak nie, to będzie lipka. Co, to się zmęczył?
Rock Raider.
Ziom, no co ty. Głodni są, cholera, by się kantyna przydała. Ta muzyka coś trochę głośna, czy mi się wydaje.
An energy crystal has been found.
Sound effects ok, ale muzyka. No teraz będzie chyba lepiej. To co jest? Cały czas tak samo ją słyszę.
An energy crystal has been found.
Aha. Apply settings, dobra. <laughs> Ma to sens, ma to sens. No i Power Station wjeżdża na salony.
Go to Buildings menu.
Teraz, co potrzebuję?
Support station.
O Boże, drugi poziom tego. Dobra, Power Station.
Power station.
I co Power Station potrzebuje? O, jak dobrze. Można było zupgrade'ować. Tak! Pyk. No panowie, raz, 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 budujemy. Raz, dwa, trzy, szybciutko. Teraz pytanie, czy to nam pomoże i da nam, czy tu chodzi o to, że tamci Rock Raidersi nie mają powietrza. Ty, no bo z tego wynika, że co?
Upgrade station. Upgrade station.
To jest Upgrade Station.
Geological center.
A, Geological Station. Potrzebujemy. Okej. Bo on tam było napisane w briefingu, że ratatatata. Nie jest napisane, ale on chyba o tym wspominał, żeby geologów wytrenować i tam kogoś jeszcze. Kimkolwiek on był, to nie pamiętam. No ciekawy jestem, czy to support station coś da, czy nie. Z tym powietrzem. Czy dalej będzie uciekać i dupa. No, szybciutko, kryształy panowie jeszcze. Poprosimy. Bo co, aż trzy. Oja. Wydrenują nas nieźle.
Support station.
O, udało się. No jak pięknie. No dobra, czyli mamy support station, to już nam nie zdychają.
Go to Buildings menu.
Bo możemy teraz przyzwać większą ilość Rock Raidersów, czy nie? Do ilu on tam było napisane? Status. Okej, on wzrasta nam powoli. Miner supported 10.
Nie gitara, dobra. Czyli tak. Geological Station poprosimy. Teraz większa ilość Rock Raidersów znaczy... By się kurczę przydało gdzieś wywalić, nie? Teleport pad na trzeci poziom. Dzięki temu będziemy mogli wysadzić. O właśnie. Pyk, pyk. Bo podejrzewam, że to nie będzie takie proste i oni będą gdzieś za tymi miejscami. Dobra, już ten się trenuje do używania materiałów wybuchowych. Zobaczymy. <laughs> Panika. No jak ty się żeś wytrenował, że tak panikujesz.
A new cavern has been discovered.
Okej. Jest nieźle. Tutaj możemy skuć, bo tutaj kryształki. Kryształków nigdy za wiele, wiadomo. To możemy też skuć. O, tutaj wywalili dziurę. Tu by się przydała jeszcze jedna dziura. Znaczy, jeszcze jeden. Okej. Poszerzmy sobie przy okazji naszą bazę. Ciekawe, czy jak w tym miejscu wywalę, to ten teleport pad
Teleport pad. Geological center.
na tym
Geological center.
ucierpi. O, tego słowa mi brakowało. O Jezu, ale jak ucierpiał. <laughs> Szlak.
Hard rock.
Dobra.
A new cavern has been discovered.
Teleport pad.
Tego by się przydało naprawić.
Turn power off.
Turn power off. Nie. O, tu jest napraw. Niech mi jakiś Rock Raider to naprawi. Ciekawe, czy teraz...
Unit teleport
Szlak. Dobra. To jeszcze raz muszę zbudować.
Teleport pad. A landslide has occurred.
Okej. No gdzie oni są, kurde? A ta stacja geologiczna, co ona robi ciekawego?
A landslide has Geological center.
No właśnie. Nie wiem, jak ją zupgrade'uję, to co to da?
An energy crystal has been found.
Geological center. Go to training menu.
Train as geologist.
Dobra. Okej, co teraz? Wytrenowałem go jako geologa. I jak on niby ma mi pomóc w odnalezieniu? To jest do skucia i to jest do skucia, panowie.
A landslide has occurred.
Dobra, jak geolog działa? To jest dobre pytanie, naprawdę.
Geological Center. Geological Center. Upgrade building.
No nie mam pojęcia. Co się zepsuło?
Support station.
Aha, bo ten teleport. Teleport pad. No właśnie.
Ore refinery.
Tego niespecjalnie potrzebujemy. Co tutaj mamy? Canteen. Tak, bo oni co chwilę są głodni, to zbuduję im tą kantynę.
Building.
Trochę śmiesznym miejscu, ale okej. Dobra, gdzie jest ten geolog?
Priorities. Option.
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Okej, a tutaj by się przydało
More digging. More digging.
małego diggerka.
More digging.
Cholipka, no. No, nie mam zielonego pojęcia, wiecie?
An energy crystal has been found.
Dobra, no to co, trzeba skuć wszystko, co jest do skucia. I będę się później zastanawiać, co dalej. Cholerka, no. Ty, no naprawdę ciekawa sprawa.
An energy crystal has been found.
Dobra, skujmy wszystko, co się da. Może coś nowego się pojawi. Nie mam pojęcia.
An energy crystal has been found.
Uuu, co tutaj jest? Patrzcie państwo. Jakie dobro. No to przeoczył.
An energy crystal has been found.
Tool store. Power station.
Dobra, to co? Teleport pad wypadałoby
An energy crystal has been found.
tego pierda przywołać, bo czemu by nie?
More minerals.
Ja cię kręcę, tutaj są jeszcze, zobaczcie, nie widziałem tego.
Support station.
An energy crystal has been found.
Totalnie. O, a tutaj będzie można wywalić. No.
A new cavern has been discovered.
Ja ci, ile tego jest? Dobra, tutaj kopią? Tak.
An energy crystal has been found.
Dobra, podejrzewam, że tutaj raczej nie znajdą Rock Raidersów.
A landslide has.
Ale pewnie tutaj są gdzieś. Albo tu. Tylko nie wiem, jak z tego geologa korzystać, szczerze mówiąc.
An energy crystal has been found.
Co znowu?
An energy crystal has been found.
Ciekawe. Dobra, to by się przydało nam... No taki laser, czemu by nie?
More mobile laser credit.
A lost Rock Raider has been
An energy crystal has been
No, znaleźliśmy ich. Dobrze. 17 minut aż to trwało, szlak. Ale ten geolog, po co jest ten geolog? Nie mogę tego skumać.
You're getting very good. You found all the missing Rock Raiders.
Tak jest. Dobrze, moi drodzy, dwie misje wykonane, pięknie się spisali. Za dzisiaj to by było tyle. Dzięki wam, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Na razie.